Kolejna osoba, która już się tutaj zbliża, czyli Paulina Mikuła. E, bardzo cieszymy się, że Paulina jest z nami, rzadko występuje, więc tym bardziej cieszymy się, że przyjęła nasze zaproszenie i długo nie musieliśmy, aż tak bardzo długo nie musieliśmy cię przekonywać. Paulina została już wywołana na moment przez Arlenę przy okazji odmiany <laughs> rzeczownika, dlatego, ponieważ prowadzi sama kanał na YouTubie Mówiąc Inaczej i nie tylko takimi dylematami się zajmuje. Dzisiaj z kolei powie wam trochę też o tym, jak zaistnieć na YouTubie. Zapraszam Paulinę.
Ja i co, i jak to się robi?
Strzałeczka.
Dalej.
Dalej. I jedziemy. Nie.
Halo, halo wóz, tak? Mietek mnie słyszy? Dzień dobry, gdzie mam stanąć? Żeby... W ogóle chyba mam za wąską głowę do tego mikrofonu, co jest dziwne. Mam głowę dużą. E, tak, ja nazywam się Paulina Mikuła i jestem youtuberką, jakkolwiek dziwnie to brzmi. I opowiem dzisiaj Wam, przejdę na taką mniej bezpośrednią formę, nie ma co od razu budować dystansu, e, o, o YouTubie, o moich doświadczeniach z YouTube'em, a przede wszystkim o moich doświadczeniach. Do mnie bardzo często zgłaszają się młodzi ludzie, którzy pytają: Paulina, Paulina, jak ty zaczęłaś działać, bo szukam inspiracji, ciekawi mnie, jak to było u ciebie. A ja nie powinnam być, trudno, żebym była inspiracją dla kogokolwiek, ponieważ moja sytuacja była dość specyficzna. To znaczy ja YouTube'em zajmuję się od dwa tysiące dwunastego roku, nie od dwa tysiące dwunastego, tylko dwa tysiące dwunastego roku, ponieważ wtedy właśnie zaczęłam pracować w sieci partnerskiej A I A. W związku z tym poznałam mnóstwo popularnych youtuberów, przyglądałam się ich pracy, znałam kulisy ich pracy, znałam specyfikę YouTube'a, więc było mi łatwiej zacząć. Poza tym spotkałam na swojej drodze Radosława Kotarskiego, ojca mojego sukcesu, <laughs> który kiedyś powiedział mi: Paulina, dlaczego ty nie masz jeszcze kanału na YouTube? Powiedziałam: Radek, ale o czym ja mogę nagrywać? A o języku polskim, okej. No i za kilka miesięcy miałam już e, kanał własny. E, oczywiście wiadomo, że jak zaczynamy albo planujemy robić coś, czego do tej pory nie robiliśmy, to się boimy. Więc ja właśnie o tym strachu zacznę, położę na niego akcent. E, tylko że to bardzo dobrze, że się boimy właściwie, bo kiedy się boimy i towarzyszą nam różnego rodzaju lęki, to jesteśmy otwarci na różne możliwości, które mogą nas negatywnie zaskoczyć. Wtedy jesteśmy ostrożniejsi i wtedy możemy też przewidzieć, co się może wydarzyć i minimalizujemy ryzyko. E, Dobrze się jest bać, ale nie możemy dopuścić do tego, że ten strach sparaliżuje nas na tyle, że nie będziemy ruszać na ten YouTube, tylko będziemy tak stać, jak stoimy. A czego się możemy bać?
Możemy zadawać sobie pytanie, skąd wziąć sprzęt? Przecież ja muszę wydać chyba dziesięć tysięcy złotych, żeby kupić jakąkolwiek kamerę, która nakręci cokolwiek tak dobrego, żeby to pójść na YouTube. No nie, prawda jest taka, że wystarczy już dwa tysiące, żeby kupić na tyle dobrą kamerę, że ten obraz będzie fajny i atrakcyjny dla innych. Mikrofon sto, dwieście złotych, oświetlenie trzysta, pięćset. W sumie już nawet za dwa i pół tysiąca złotych możemy mieć taki sprzęt, który pozwoli nam nagrywać. Ale jakoś nikt nie pamięta, że Łukasz Jakubiak nagrywa iPhone'ami, więc równie dobrze możemy nagrywać telefonem, który również spełni nasze oczekiwania. Przede wszystkim obraz ma być taki, żeby nie drażnił widza. I nie powinniśmy się już na samym wstępie skupiać na tym, żeby ta jakość była nie wiadomo jaka, żeby się profesjonalizować. To bym zostawiła na późniejszy czas. Natomiast pamiętajcie też, że YouTube pliki kompresuje, zmniejsza, psuje jakość, więc też nie ma co tej jakości na pierwszym miejscu stawiać. Potem zadajemy sobie pytanie, kto będzie właściwie montował, bo rzeczywiście montaż to nie jest nic fajnego. Ja też nie lubię montażu, mam od tego ludzi. Przepraszam. <laughs> Ale umówmy się, żeby pociąć materiał, a potem skleić go w jedno, no nie trzeba wielkich umiejętności. Na początku na pewno będzie to zajmowało dużo czasu, ale z każdym kolejnym filmem będzie coraz lepiej. Ile kosztuje program do montażu? Jeżeli mamy Maca, <laughs> to sprawdziłam ostatnio, że istnieje tam program iMovie, który możemy po prostu zainstalować za zero złotych i on wyedytuje i pozmienia i wyrenderuje nam film. Ale też już za kilkaset złotych możemy mieć dobry program, albo możemy kupić abonament i to będzie nas kosztowało, jeżeli jesteście studentami, kilkanaście euro, a jeżeli nie, to czterdzieści, pięćdziesiąt, coś w tym rodzaju. I ostatnie, najważniejsze pytanie, czy ja się nadaję? Więc jeżeli lubicie opowiadać historię, jeżeli wam to wychodzi, jeżeli ludzie lubią was słuchać i mówią, że lubią was słuchać, jeżeli lubicie pracę z kamerą i inni wasi znajomi mówią, powinieneś pracować z kamerą, to prawdopodobnie się nadajecie. A jeżeli nie wiecie, to po prostu nagrajcie coś testowo. Nagrajcie materiał testowy i wykorzystajcie znajomych, to znaczy roześlijcie ten materiał do znajomych i poproście o rzetelną ocenę. Um, Plus nie bójcie się prosić o pomoc. Rzeczywiście, ja gdybym nie poprosiła o pomoc, to pewnie do dziś bym nie nagrywała. Ponieważ na początku, jak uznałam, że pomysł Radka jest dobry, poszłam do swoich znajomych, którzy profesjonalnie zajmowali się produkcją materiału wideo i powiedziałam: Ania, Mateusz, mam taki projekt, widzę was w nim, wchodzicie? Wchodzimy. I pierwszą serię nagrałam właśnie z tym duetem. Potem niestety, mówiąc inaczej, okazało się na tyle angażujące, że musiały się nasze drogi rozejść, ale przyszedł Krzysztof, potocznie, nie potocznie, tylko powszechnie znany jako Łysy.
I zaoferował mi pomoc. Ja z tej pomocy postanowiłam skorzystać. I z pomocy znajomych korzystam regularnie, cały czas. To znaczy nie ma co udawać, że ze wszystkim musimy sobie radzić sami. Jeżeli montowanie was nie przekonuje albo e, operatorka, to jest mnóstwo młodych ludzi, studentów, nie studentów, którzy chcą zdobyć doświadczenie w tej materii, którzy będą w niebo wzięci, że w portfolio będą mogli sobie wpisać produkcja kontentu do internetu. Możecie się zapisać na różne fora, na różne grupy na Facebooku i tam poszukać takich ludzi. I ich jest naprawdę dużo, więc warto się otwierać na te możliwości i przede wszystkim z nich korzystać. Bardzo dużo osób pyta mnie, co się właściwie liczy na YouTubie. Czy treść, czy forma, czy osobowość. I tutaj przytoczę <laughs> taką historię, kiedy z racji tego, że ja dziś też pracuję w sieci partnerskiej i spotykam się z młodymi twórcami albo z twórcami, z osobami, które aspirują do bycia youtuberami, to spotkałam się z takim panem, który miał pomysł na kanał kulinarny. No i tak opowiadał mi o tym pomyśle i nic mi się nie zgadzało. <laughs> W końcu pokazał mi materiał próbny, tylko zaznaczył, że ale to nie jest ostateczna wersja. To będzie wszystko zmieniane, no ale pokazał. Obejrzałam ten materiał i powiedziałam, wiesz, jak tworzyć materiały na YouTube? Jak? Nie tak. Ponieważ jeżeli mamy kanał kulinarny, to trzeba sobie zadać pytanie, po co ludzie mają mnie oglądać? No, ja sobie myślę, że ludzie będą oglądać kanał kulinarny, chcąc się dowiedzieć na przykład tego, jak szybko ugotować obiad za pięć złotych. Co ugotować albo jak przyrządzić obiad w upalne dni. Jakie danie przyrządzić na randkę. I oni chcą uzyskać odpowiedzi na te pytania. Dlatego, że też ważne jest, istotne jest to, że jeżeli chodzi o wyszukiwarkę YouTube'a, to najczęściej pojawiające się frazy zaczynają się od słowa jak. Więc dobrze jest na te pytania jak albo inne pytania, które pasują do danej tematyki, odpowiedzieć. Natomiast widzów YouTube'a nie interesuje to, jak woda pięknie kapie z sałaty, jak kromka pięknie uderza o deskę, kiedy się odkroi od reszty chleba, czy jak pięknie odbija się zachód słońca w misce. To średnio, to pasuje do reklamy dyskontu spożywczego, natomiast widzów YouTube'owych to po prostu ze złości. Oni wyłączą po pięciu sekundach, a nie ma nic gorszego jak widz, który opuszcza twój materiał po obejrzeniu pięciu sekund. Ten gość, pan, co więcej bardzo miły, no ale jednak, ciągle mi tłumaczył, że on chce zrobić innego YouTube'a. To ma być taka telewizja. My się mamy profesjonalizować, on chce, on chce zrobić coś innego niż dotychczas. On chce pokazać coś nowego i cały czas mi o tej telewizji, telewizji, telewizji. I ja chcąc mu jakoś wyperswadować tę telewizję, doszłam do takiego pięknego wniosku, którym się teraz z wami podzielę. Otóż według mnie nie można przekładać telewizji na YouTube jeden do jednego. Jeżeli ktoś do mnie przychodzi i mówi, że on ma fajny format telewizyjny i chce go przełożyć na YouTube, to ja mu daję wielkiego minusa jak stąd do Krakowa.
Ponieważ według mnie telewizja to telewizja, a YouTube to YouTube. Specyfiką telewizji są formaty, a YouTube'a niekoniecznie. Telewizja nam pokazywała świat odległy, świat, którego nie dotkniemy własną ręką. Świat nieznany. I była nasz, naszym takim oknem na świat. Natomiast YouTube pokazuje, jak ten odległy świat zorganizować sobie we własnym pokoju, w kącie, w kącie własnego pokoju. I tak na przykład jak YouTube pokazał nam, jak wyglądają gwiazdy Hollywoodu, przepraszam, telewizja, to nam pokazywała, jak wyglądają gwiazdy Hollywoodu, tak YouTube pokaże nam, co zrobić, żeby wyglądać jak gwiazda Hollywoodu. Na przykład telewizja pokazała nam, jak pięknie się wypowiadać. Bo mamy prezenterów, którzy się pięknie wypowiadają. Natomiast Tomasz Kamel na swoim kanale pokaże nam, jak wyćwiczyć to, żebyśmy sami się pięknie wypowiadali. Adbuster, telewizja <laughs> pokazuje nam różne produkty, które są genialne. A Adbuster, znany youtuber, pokazuje nam, czy naprawdę one takie są. Dlatego telewizję zostawmy telewizji, a YouTube to jest YouTube. Według mnie od już tych trzech lat, kiedy obserwuję YouTube i YouTube'a i YouTuberów, wydaje mi się, że najistotniejsza jest jednak osobowość. Charyzma. Nawet jeżeli format jest już powielany, nawet jeżeli nie robimy nic ciekawego, przecież ja też nie robię nie wiadomo jakiego innowacyjnego programu, ale ktoś ma osobowość, która po prostu spowoduje, że będziemy tę osobę oglądać. Ma ciekawy styl wypowiadania się. To przyciągnie do siebie ludzi. Na YouTubie najważniejszy jest lider, osoba, twarz, która zgromadzi wokół siebie społeczność, która będzie chciała regularnie go odwiedzać i śledzić jego poczynania. Taki jest mój wniosek. Bardzo często, może nie bardzo, ale często zdarzają się youtuberzy, którzy chcą, aby wszystko w ich materiałach było idealne. I na przykład jeżeli coś nie pójdzie po ich myśli, czegoś nie dograją, gdzieś nie wejdą, gdzie mieli wejść, albo coś powiedzą nie tak, jak powiedzieli, wyrzucają materiał do śmieci albo do szuflady. A tak nie robimy. To znaczy, ja nie jestem w stanie określić, który mój materiał pójdzie szeroko, który nie. Czasami jest tak, że pracuję nad materiałem, staram się, a on tak przejdzie bez echa, a czasami są materiały, które wpadnie mi pomysł do głowy na spontanie, nagrywam je i one idą szeroko. Więc może się wydawać, że nawet jeżeli nie nagramy wszystkiego tak, jakbyśmy chcieli, to ten materiał będzie na tyle wartościowy, że komuś sprawi radość. Dlatego znów wykorzystajmy tutaj znajomych. Pokażmy ten materiał niedoskonały innym i zapytajmy, czy rzeczywiście to jest dno i zostawmy, czy jednak coś wartościowego da się z tego wyciągnąć.
Bardzo często się zdarza, że ludzie nie tworzą, nie otwierają kanałów na YouTube, przecież tam jest tylko gimbaza. I tutaj trzeba się zastanowić, kim ta gimbaza jest. Czy gimbazą nazywamy ludzi, którzy chodzą, młodych ludzi, którzy chodzą do gimnazjum, czy gimbaza to stan umysłu? Tej pierwszej grupy jest na YouTubie mniej, tej drugiej trochę więcej. Teraz pokażę moje statystyki. One dotyczą tego roku, ale myślę, że od początku istnienia mojego kanału, czyli od lipca dwa tysiące trzynastego, niewiele się zmieniło. Największą grupę stanowią osoby od, o to się chyba coś rozjechało, od osiemnastego do dwudziestego czwartego, trzydziestego czwartego roku życia. To jest u mnie siedemdziesiąt dziewięć procent. Dobrze liczę? Od osiemnastego do trzydziestego czwartego, siedemdziesiąt dziewięć procent, tak. I mm, część osób stwierdzi, że te, te statystyki są przekłamane, bo młodzi ludzie y, zawyżają sobie wiek, żeby oglądać treści dla dorosłych. Tylko teraz tak. Dawno miałam lat czternaście, ale wydaje mi się, że gdybym była jurnym chłopcem w wieku właśnie nastoletnim i chciałabym zobaczyć cycki, to włączyłabym inny serwis niż YouTube. Ale może myślę źle. Wydaje mi się, że jednak nie. Dlatego to zawyżanie wieku tylko po to, żeby oglądać treści dla dorosłych, to jest moim zdaniem wielce przesadzone. Poza tym, ile tych treści dla dorosłych na YouTubie jest? pięć procent? dziesięć procent? Nie sądzę. E, nie sądzę, że więcej. Poza tym ja obserwuję swoich widzów, ich komentarze, wiadomości, które mi przesyłają i część z nich to są w dużej, część z nich to osoby, które mieszkają za granicą, pracują za granicą, więc domyślam się, że skoro pracują, to nie mają trzynastu lat. E, część osób to ludzie po prostu pracujący, chcący wrócić do materiału, który zapomnieli e, od czasu, kiedy się uczyli. Albo to są studenci po prostu, którym pomagam, albo maturzyści bardzo często. Więc ja ym, obserwuję i dochodzę do wniosku, że to, co widzicie tutaj, to jest rzeczywista demografia mojego kanału. Dlatego jeżeli ktoś mówi, że YouTube to gimbaza, YouTube to nie jest gimbaza. Gimbaza może częściej komentuje, ponieważ wiadomo, że jak jest się czternastoletnim chłopcem albo dziewczynką, to na każdym kroku chce się akcentować swoje jestestwo. E, Dlatego ci ludzie, te osoby częściej komentują, intensywnie działają, bo to ja, to ja, teraz ja mówię, teraz na mnie patrzcie. Natomiast trzydziestolatek, który ogląda filmy po powrocie z pracy albo który ogląda filmy w przerwie, w przerwie lunchowej, nie będzie tak często komentował i to też trzeba mieć na uwadze. O Boże, ja już kończę. A to dobrze. Bądź silny i pozostań sobą miało być na górze, a reszta na dole, ale dobra. Teraz jest slajd najważniejszy, ponieważ na YouTubie najważniejsze jest to, żeby być sobą. Nawet jeżeli inni cię krytykują. A mnie krytykują?
I teraz właśnie wrócę do minusów tego, że moja sytuacja na początku była łatwiejsza, bo była łatwiejsza, ale miała minusy. I też ym, teraz przejdę do takiej smutniejszej strony mojej twórczości na YouTubie. Ponieważ w związku z tym, że dnia pierwszego, kiedy zaczęłam działać na YouTubie, Radosław Kotarski, już wspomniany wielokrotnie, opublikował na Wallu mój materiał, to mój materiał po czterech dniach miał osiemdziesiąt osiem tysięcy odsłon. Co jak na pierwszy materiał nikomu nieznanej dziewczyny, potencjalnej dziewczyny Radka Kotarskiego, ale to się nie sprawdziło, to było dużo. I to z jednej strony oczywiście było super, bo ja od razu miałam rzeszę widzów. Natomiast nie super było dlatego, że nie mogłam wdrożyć się w nową sytuację, że nie mogłam się w niej zadomowić. Od razu ta moja działalność przybrała takie obroty, że to ja musiałam nadążyć za tym, co się dzieje i tak średnio nadążałam. I też zalała mnie fala hejtu. I wtedy porozmawiałam sobie z dwoma popularnymi youtuberami, nie będę mówić może yy, o nazwiskach, ponieważ może by sobie tego nie życzyli. I jeden z nich powiedział: Paulina, nie czytaj komentarzy, rób swoje, niech tam ci piszą, ciebie to nie obchodzi, rób swoje. A drugi youtuber powiedział: Paulina, czytaj, ponieważ to jest nieodłączna część tej pracy. Jeżeli nie będziesz tego czytać, ale nagle coś cię podkusi i zajrzysz tam, to fala hejtu, która cię dosięgnie, będzie tak duża, że już się nie podniesiesz. Znam takie przypadki. I ja wybrałam tę drugą wersję. Zaczęłam czytać wszystkie hejty, dowiedziałam się o sobie takich rewelacji, że ho, ho. Ale po czasie, po pierwsze, ta fala hejtu zniknęła też dlatego, że zaczęłam się trochę rozprawiać z tymi hejterami, ale też dlatego, że ludzie się do mnie przyzwyczaili. I bardzo często ludzie hejtowali mnie po pierwsze za to, że nie pokazuję tych cycków, ale też hejtowali mnie za to, głównie kobiety, że jestem arogancka, wyniosła, zarozumiała. Jak ja mogę tak traktować widzów, jak śmiesz uczyć nas języka polskiego, ty wyniosła dziewucho. Pisały: patrz na Radka Kotarskiego, on ma klasę. Patrz na profesora Miodka, mogłabyś mu buty czyścić. Tylko że tak, po cholerę wam drugi Radek Kotarski, to jest pierwsza rzecz. Po drugie, ja nie jestem profesorem Miodkiem. Ba, ja nawet nie jestem profesorem. Ja jestem Pauliną, ze swoim przygłupim poczuciem humoru, bo rzeczywiście ono przygłupie jest. Już od dziecka mam z tym problem, że robię sobie bekę z typa, że tak powiem, jak gimnazjalistka, ale mam kamienną twarz. On nie jest w stanie wyczytać z mojej twarzy, czy ja się śmieję, czy nie. I są ludzie, którzy doskonale to czują. To są ci, którzy mi lajkują filmy. Ale jest rzesza ludzi, która tego w ogóle nie czuje. I oni będą hejtować, oni będą pisać, jak śmiesz ty, dziewucho wstrętna ty. Jeszcze masz taką szminkę czerwoną, to jest w ogóle...
Ale chodzi o to, żeby pozostać w tym wszystkim sobą. Żeby nie podążać za tymi wszystkimi głosami, które ci mówią źle, inaczej, tylko żeby samemu mieć ubaw. Ja się muszę doskonale bawić, e, produkując filmy. Kiedy ja montuję z Krzyśkiem materiał, a on się śmieje, to ja wiem, że ja odwaliłam kawał dobrej roboty. To my tworzymy ten kanał i musimy pokazywać siebie, jakąś cząstkę siebie, bo wiadomo, że każdy youtuber kreuje jakąś osobę, nie do końca w stu procentach naturalną. Ale ta kreacja ma też wynikać z tego, jacy my jesteśmy, z tego, jacy jesteśmy w środku. Jeżeli będziemy zachowywać się tak, jakby chcieli inni, a nie tak, jak my czujemy, to ten kanał nie będzie miał sensu, to my się zatracimy. Więc chodzi właśnie o to, aby w tym wszystkim jednak cały czas słyszeć swój głos i żeby się przy tym wszystkim bawić, nawet jeśli się za to krytykują. Wiadomo też, że będziecie popełniać błędy, bo nie robi, nie popełnia błędów ten, co nikt nie robi, a wy jak zaczniecie nagrywać, to będziecie robić. Będziecie się mylić i to jest spoko. Najważniejsze, żebyście wyciągali z tego wnioski i się rozwijali dzięki tym błędom. I też musicie ryzykować. Musicie ryzykować, ja też tutaj zaryzykowałam, że tutaj jestem, bo tak jak wspomniała Ania, często się nie pokazuję publicznie. Nie wiem, dlaczego jakoś tak wyszło, że ja nie, nie występuję publicznie. Ale zaryzykowałam, tutaj przyszłam i nie żałuję. Więc warto ryzykować. Mottem na koniec, które chciałabym, żeby wybrzmiało, jest to, że nie ma ryzyka, nie ma zabawy, nie ma ryzyka, nie ma pejcza, kto wie, ten wie. Dziękuję bardzo. Obiecałam Arlenie, że to zrobię, zawsze chciałam to zrobić. Eo!
Heo.
Tamta strona.
He.
Eo!
Heo.
Jejejo! Poznań Czadu, jak się bawicie?
Heo.
Woohoo!